Ja jako konsument chciałbym, żeby w moich produktach nie było konserwantów. Okej.
Bardzo groźną bakterią jest laseczka jadu kiełbasianego. Już od 1 do 3 nanogramów to jest już taka dawka śmiertelna.
Mhm. Azotyn sodu. Tak bardzo się go obawiamy. Jest najbardziej popularnym konserwantem do wędlin. Czy to w sumie słusznie, że my się boimy tego konserwantu, który jest stosowany od 100 lat już w produkcji żywności jako sól peklująca. Co myślisz o użyciu tego produktu? Czy można by było jego uniknąć, czy lepiej go używać? Jak ty uważasz?
My się trochę zaczęliśmy bać konserwantów, dlatego że w internecie bardzo często pojawia się taka narracja strachu, nie? Że chemia w żywności, że to jest rakotwórcze i tak dalej. Ale musimy pamiętać o tym, że tak naprawdę to dawka czyni truciznę i warto zastanowić się też, w jakim celu te konserwanty są do żywności dodawane.
Mhm. Mhm. Okej.
Bardzo groźną bakterią, która występuje w źle przechowywanej żywności, jest laseczka jadu kiełbasianego, czyli Clostridium botulinum.
Mhm.
Produkowana przez nie toksyna botulinowa jest jedną z najsilniejszych trucizn występujących na Ziemi, czy odkrytych do tej pory.
Mhm.
Tymczasem taki azotyn sodu, o którym powiedziałeś, jest bardzo dobrym środkiem, który niszczy tęże właśnie bakterie.
Mhm. Okej, ale ja jako konsument chciałbym, żeby w moich produktach nie było konserwantów wcale.
Teraz
Tylko pytanie, czy w tym przypadku, w przypadku wędlin, jest to w ogóle możliwe?
no tutaj trzeba byłoby zapytać technologa żywienia, bo na pewno dawniej, wtedy kiedy nie znano tych konserwantów, produkowano wędliny bez ich udziału, tylko teraz trzeba byłoby sięgnąć troszeczkę do literatury i poszukać, jaka była długość przydatności do spożycia takich wędlin i ile osób zatruło się toksyną botulinową, bo dawniej no dziecko umarło, to umarło, umarło na śmierć, prawda?
Mhm. Mhm. Jeszcze jest dużo dzieci, tak.
Ktoś też umarł, no właśnie, ktoś też umarł, no umarł na śmierć, nikt nie diagnozował, nikt nie robił wtedy toksykologii, więc nie było wiadomo, czy przyczyną śmierci jest zawał serca, czy przyczyną śmierci na przykład była toksyna botulinowa.
Mhm. Mhm.
A tak jak powiedziałam, ona jest bardzo groźna, bo okazuje się, że już od 1 do 3
Nanogramów, tak.
nanogramów, czyli 10 do minus 9 grama, ta dawka na kilogram masy ciała.
Mhm. Czyli to jest, jeżeli dobrze myślę, 1 miliardowa grama.
1 miliardowa grama, tak.
Mhm.
Na kilogram masy ciała to jest już taka dawka śmiertelna, więc naprawdę wystarczy niewielka ilość tego jadu kiełbasianego w jakiejś wędlinie, żeby spowodowało to śmiertelne zatrucie.
Mhm. Okej, i dlatego stosujemy właśnie tą sól peklującą, która zawiera tam bodajże 0,4% azotynu sodu.
w której masaże no, peklują swoje wędliny, tak? I dodają ją do tych wędlin. Dzięki to też konserwuje, ale również nadaje taki czerwony kolor, który jest pożądany.
No i nadaje taki smak również wędlinom, prawda?
Mhm.
Utrzymuje smak. No i teraz wszystko zależy od tego, ile takiej soli konserwującej, zawierającej ten azotyn sodu, doda producent do takich wędlin i też ile my takiej wędliny zjemy.
Mhm. Mhm.
Podawane jest, że takiego azotynu sodu, taka dawka bezpieczna to jest, uśredniając, bo są różne widełki w różnych źródłach, ale gdzieś około 0,1 miligrama na kilogram masy ciała.
Mhm.
To jest taka dawka bezpieczna, więc dzienna.
Dzienna. Mhm.
Więc naprawdę musielibyśmy zjeść bardzo dużą ilość wędliny z bardzo dużą ilością tego azotynu sodu, żeby nam to naprawdę zaszkodziło.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj bardziej optowałabym za tym, co mówi już większość środowisk dietetycznych i związanych ze zdrowym odżywianiem się, żeby ograniczać właśnie spożycie wędlin, a nie jeść je
Okej. Ale jest jeszcze jedna kwestia. Jeżeli już mamy wędliny z użyciem azotynu sodu, to ważna jest też obróbka. Ona nie powinna być poddane wyjątkowo długiej czy wysokiej obróbce termicznej, tak?
bezwzględnie.
No właśnie, więc to jest klucz tak naprawdę. Kiełbasa, czerwona kiełbasa konserwowana w ten sposób nie powinna iść na grilla.
No, albo jeżeli idzie na grilla, to żeby ona naprawdę nie była obrabiana zbyt długo termicznie, dlatego że w wyniku obróbki termicznej azotyn sodu jest przekształcany w tak zwane nitrozoaminy, które mają takie potencjalne działanie rakotwórcze.
Mhm. Mhm.
Więc tak jak powiedziałam na początku, ta dawka czyni truciznę, więc też nie dajmy się zwariować.
Mhm.
Mamy wątrobę, która jest takim narządem odpowiadającym za odtruwanie, czyli ten modnie zwany detoks, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i teraz z jakąś tam ilością tych nitrozoamin nasza wątroba na pewno sobie poradzi.
Mhm.
I teraz, jeżeli zależy nam na tym, żeby tę wątrobę utrzymać jak najdłużej, w jak najlepszej kondycji, no to wtedy takich produktów będziemy unikać i będziemy uczyć się czytać na przykład skład, albo będziemy starali się wybierać takich producentów, którzy ograniczają do minimum użycie tych środków konserwujących, choćby na...
Mhm. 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 Ale producenci nie podają, ile tego dodali. Rozmawiałem z jednym producentem i ten producent mówi, że on stosuje 1/20 dopuszczalnej dawki. 1/20, ale nie ma takiej obowiązku informowania na etykiecie, więc no cóż, konsument nie wie, jest po prostu podany azotyn jako konserwant i tyle.
Ale taki konsument ma ciebie, prawda? Który wybrałeś sobie, czy przyjąłeś sobie za misję właśnie szukanie takich rzemieślników i pokazywanie im, czy certyfikowanie ich w kontekście właśnie zdrowia konsumenta, bo my musimy teraz zwracać uwagę na to, taki producent też musi wyważyć, prawda, zdrowie konsumenta w kontekście na przykład tego Clostridium botulinum i zarażenia ewentualnym jadem kiełbasianym, tą toksyną botulinową, versus właśnie dodanie do tego stopnia zminimalizowanie ilości tych konserwantów, żeby za bardzo nie obciążyć naszej wątroby, ale jednocześnie uchronić przed zarażeniem tym jadem kiełbasianym.
Mhm. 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 Mhm.
Także tutaj uważam, no brawo dla Mirka, że podjął się takiej misji i szuka właśnie takich producentów.
Tak. No, staram się. No cóż, temat jest bardzo trudny, ponieważ no, ja osobiście chciałbym, żeby jak słyszę konserwant, B. W piekarstwie, w cukiernictwie nie jest to potrzebne. Nie używa się. Prawie w żadnym produkcie nie jest potrzebny konserwant. W wędliniarstwie, w masarstwie, no niestety tutaj widzę pewien konflikt pomiędzy tym, co jest bezpieczne, albo jeszcze bezpieczne, a pomiędzy tym, co jest nadużywane, ponieważ oni też dodając duże ilości wody, jakichś dodatkowych substancji, wypełniaczy, muszą dodawać więcej tych konserwantów i teraz my jako konsumenci nie wiemy, ile zostało dodanych. No cóż, musimy to jakoś wyważyć, będziemy nadal badać temat. Ja Ci dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Będziemy to jeszcze się wgryzać w ten temat na pewno nie raz.
Dziękuję.